Cześć, jestem Kapral i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i pewnie wielu z was ciekawi to, dlaczego ostatnio nie było filmów, nie było żadnych live'ów na kanale. No generalnie chciałem wbić wreszcie jakąś 30 rangę. Byłem naprawdę bardzo blisko, żeby to zrobić na El Primo, no bo miałem w ogóle prawie 28 rangę, czyli prawie 900 pucharków. No tak naprawdę byłem naprawdę blisko, ale po prostu przez pewnych graczy, których wam zaraz pokażę, no zacząłem spadać. No ogólnie naprawdę granie na tym trybie to już jest naprawdę no masakra. Okej, zacznijmy sobie od tego meczu, gdzie miałem tutaj minus 9. Dajmy sobie na powtórkę. No i wam to będę wszystko pokazywał. Więc dobra, ja się tutaj respię po prawej, nie wiadomo. Tutaj też naprawdę na początku myślałem, że jest git, ponieważ jakbym miał tutaj taką Tarę czy Surge'a, to bym ginął po prostu. Ostatnie miejsce, ale widzicie, że te El Primo no się zaczęły ze mną bawić. Tak, no to było takie trochę smutne w sumie. No bo po prostu, no widzicie, nie chcieli, żebym ja się z nimi teamował. Ładowali na sobie ulta, a nie na mnie. I tutaj po prostu, no wiecie, no ja tak naprawdę już wiedziałem, że nic z tego nie będzie. Chłop mnie tutaj chciał dobić, bo ja tam chciałem ulta naładować, no i wiecie, no i mnie tak zabili, tak po prostu, nie? Żeby ten odcinek nie trwał tak długo, to sobie zagramy na nowym trybie Samotna Gwiazda. Sobie na nim zagramy, okej, tylko teraz tak sobie weźmiemy jakąś postać, która to jest dobra. Mi się wydaje, że Leon jest tutaj dobry, albo Mortis, nie wiem. Gdzie mam Leona? Okej, sobie weźmiemy tego Leona. No i sobie zagramy. No ja tam wolę Takedown, bo na Lone Star, no to tak wam powiem, że na te gwiazdki to tak się mi źle gra jednak. Wolę zadawać obrażenia botom. No więc ja wiecie, ja też jakiś najlepszy nie jestem tutaj. Pójdziemy sobie tutaj, podjedziemy sobie go. Dobra. Dostał, ma tam po 500. Okej, ale go zabiłem. Jest trzecia pozycja, co mnie dziwi, bo teraz jest czwarta pozycja, dobra. Więc sobie teraz odpalimy od razu. I tutaj też jest Leon, no to my z Outtime'a go teraz. Chyba go porobię, nie? Tak, porobię go. Trzecie miejsce, okej. Tutaj jest kolejny, dobra, cyk. No tutaj można outtime'ować, nie? Tylko że, aj, no teraz to trochę to zmaściłem. Trzecie miejsce jest. To w sumie będzie dobrze, mi się wydaje. Przejdziemy sobie dalej. Tutaj jest Leon, nie? Dobra. No to leży. Teraz jeszcze od razu tego Dynamike'a. Tylko że teraz popełniłem straszny błąd, ale jest drugie miejsce, słuchajcie. Jest drugie miejsce, więc na pewno wyjdziemy na plus. Chyba że nagle tak będę ciągle ginął, ale nie wydaje mi się.
Tutaj ktoś jest? Tak, tutaj jest Leon, tylko że on tutaj mnie wcześniej zobaczył, nie? Więc lipa. I on tam przeżyje niestety. Ale mnie podjechał, ty! Ale to zrobił. Czwarte miejsce, o nie, 30 sekund, piąte miejsce, nie najgorzej. Piąte miejsce, ej, to ja będę na szóstym jeszcze, nie? Żeby był minus oczywiście. Ej, dobra, Bonawczy. Czwarte, piąte, nie. Serio? Dobra, ja go zabiję. Drugie miejsce. Drugie, ale fart, ty. Ej, bo ja zginę, będę na trzecim. Drugie czy trzecie? Drugie miejsce, ej, dobra, to była naprawdę spoko giera, wam powiem. Mamy pana P i tam jest Mortis na górze. No i tutaj mnie od razu podjeżdża. Więc na początku giniemy, no ale to wiadomo, później to można łatwo odrobić wszystko. Ale ten Mortis ma tam w ogóle bardzo mało HP. Może go zostawimy. Jest czas na tego pana P. Pasuje go podjechać. Dobra, gościu, no z autoaima, leży. Ale kolejny mnie podjechał, ale jest trzecia pozycja. Więc może być. Jest chyba 6 pucharków za trzecią. Nie no, Piper. To Piper to leży. Dostała. Okej, gadżet. Dobra. Druga pozycja. Została jeszcze minuta. No na spokojnie, tylko że właśnie, no niestety zginąłem. Trzecie miejsce, okej. Dobra, znowu. Drugie miejsce. Ej, no serio, myślałem, że będzie gorzej, a tutaj jednak jest naprawdę dobrze. Pierwsze miejsce! Okej, pasuje to pierwsze miejsce utrzymać. No ale mi ten Leon to zepsuł oczywiście. Nie no, chyba nie będzie. Będzie drugie, mi się wydaje. Będzie drugie. Trzecie to raczej nie. Już na drugim zostanę. Edgar jeszcze wyskoczył, chyba że zabije. Dobra, tego pana P. No nie, no co ja robię? Co ja zrobiłem? No, za dużo tego auto-aima, nie? Za dużo tego auto-aima, naprawdę. No i drugie miejsce jest. Dobra. Plus 8 pucharków. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. No nawet nam spoko wyszło na Lone Star. Fajnie sobie pograliśmy. Do zobaczenia. No i cześć!